Słuchajcie, nie zastanawialiście się nigdy, dlaczego ludzkość przestała latać na księżyc? Przecież było tyle misji i nagle pewnego dnia po prostu przestali. Może mieli jakiś powód. Może na księżycu jest coś, czego nie powinniśmy się dowiedzieć. Na szczęście zdobyłem nagranie, które powinno to wszystko tłumaczyć. Więc klikam start i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Grudzień 19, 1972 to jest data ostatniego lądowania na Księżycu. Od tamtego momentu 8 tajnych misji na Księżyc zostało wykonanych w kompletnej tajemnicy. Znalazłem nagranie, które jest z jednej takich tajnych misji. Coś jest na Księżycu. I z jakiegoś powodu, kiedy zobaczyłem to nagranie w zeszłym tygodniu, myślę, że to mnie zauważyło. Nagrane 20 grudnia 1972 roku, ostatnia publiczna misja na Księżyc.
Tranquility Base, this is Houston. You are go for EVA. Please confirm status of your suit systems and PLSS before proceeding to the equipment site.
Okej, tutaj Houston, sprawdź wszystkie swoje systemy.
Over.
Okej, systemy chyba działają.
Roger that, Houston. This is Tranquility. Suit systems are green across the board.
Okej, wszystko działa, wszystkie systemy działają.
PLSS is operating within nominal parameters. Preparing to egress the LM. Over. Copy Tranquility. Take your first steps carefully. The radar receiver at Radar Site November has recently failed. Its last telemetry sweep before your EVA noted a transient signal 1,500 miles southwest of your position, likely a sensor echo.
Okej. Tak, słuchajcie, tak teraz siedzę w ciszy i słucham to, co oni mówią.
Proceed with manual receiver reset.
Jest jakiś radar, który od listopada przestał działać, stracili z nim kontakt, jest z nim jakiś problem.
Over. Understood, Houston. It's eerie out here.
Naszą misją jest naprawienie tego radaru, który jest gdzieś tam daleko.
Reminds me of my last walk on the lunar surface. The solitude, the silence. You know, the human brain craves faces, and this solitude makes me see them in the hills. Moving towards the waypoint now. Over.
Okej. Powiem wam, to co gość mówi jest takie trochę niepokojące.
Copy Tranquility. It's funny, Apollo 11 was the only mission where no one said they saw faces in the rock.
Ja wam tutaj dam napisy oczywiście na dole, żebyście mogli posłuchać, co oni mówią tak dokładnie, ale
Must be hard to think about anything else when you're the first people to ever touch the moon, I suppose. Ever since then, someone on every lunar mission has mentioned it. Over.
ktoś na każdej misji księżycowej wspominał, że czuje obecność jakąś, że coś, jakby ktoś go obserwował.
Copy, Houston. I'll make sure to inform you if any little green men pop out of the ground and eat me. Till then, though, I'm en route to the radio installation.
Over and out.
Ja tutaj nie widzę żadnych podejrzanych rzeczy. Czy ktoś coś widzi? Tam jest nasz oczywiście satelita. Ale tak poza tym to ja tutaj nic nie widzę. Jest pusto. Dużo kamieni. A czy ja mogę tutaj w ogóle... Mogę iść szybciej, słuchajcie. To jest dobra opcja. Możemy też skakać. No tak, bo przecież jesteśmy na Księżycu, prawda? Czy coś tutaj jest podejrzanego? Jest nasz, chciałem powiedzieć samolocik, nasz statek kosmiczny. Czy my możemy na tą górkę się wspiąć? Z górki byłby dużo lepszy widok. Okej. Nic nie widać. Wszystko jest w porządku. Powiem wam, jeśli rzeczywiście księżyc wygląda tak, jak wygląda, to też czułbym się obserwowany, słuchajcie. Czy możemy sobie... Możemy, zobaczcie, zrobić skok i sobie frunąć do przodu. Okej, czyli w ten sposób troszeczkę szybciej może się dostaniemy na miejsce. Ja tu sobie trochę przyspieszę, proszę bardzo, słuchajcie. Okej, to są tylko kamienie. Musimy być tutaj bardzo ostrożni, rozglądać się.
Tranquility, be advised, another lunar radar installation, 2,300 miles east, reported a brief unidentified object crossing the lunar horizon, then went dark. Similar profile to your anomaly.
Okej.
It's puzzling, but proceed as planned.
Niezidentyfikowany obiekt.
Over.
Czy my tu widzimy jakiś niezidentyfikowany obiekt?
Copy. When I reach the radar, I'll make an assessment of the receiver's functionality.
Chyba nie. Tam jest nasz statek.
Tell me, though, what is believed to be the source of the radar signatures?
Wszystko jest dobrze?
Over. Copy Tranquility. Current theory is high-velocity micrometeoroids, or possibly debris. Anomalous, but not unprecedented. Maintain focus on your objective. Roger that, Houston. I have to admit that this situation has put me a bit on edge. I think I've been seeing things that aren't really there. Maybe just reflections off my visor. I just keep staring at the hills. Over.
Zgadzam się w 100%. Cały czas patrzę się na te wzgórza.
Tranquility, we are confident that the mission state is nominal. Stay calm and focus on fixing the receiver. You'll get some rest soon.
Wierzę wam.
Update us when you reach the radar site.
Wierzę wam.
Over and out.
Wierzę, że wiecie, co mówicie. Idziemy do naszego radaru, to jest tylko 300 metrów. Jakiś niezidentyfikowany obiekt przeleciał gdzieś tu w pobliżu, ale spokojnie. To prawdopodobnie jakieś kawałki meteorytów czy coś, więc nie musimy się tym kompletnie martwić. A jeśli chodzi o wzgórza, to ja tu nic nie widzę, słuchajcie. Ja tu kompletnie nic nie widzę. 250 metrów do naszego radaru, za tą górką dosłownie, więc nie ma co się tutaj, słuchajcie, jakoś niepotrzebnie spinać, niepotrzebnie stresować. Jesteśmy bohaterami, wrócimy na ziemię, będziemy mieć alkohol, kobiety, pieniądze, wszystko. Będziemy sławnym po prostu tutaj celebrytą. Trzeba tylko pójść i naprawić ten radar. Nie ma kompletnie tutaj nic innego trudnego do zrobienia. Czy tam na horyzoncie to jest jakaś kolejna antena? Tam coś... Co tam jest? O tam, o dosłownie, o tam z tą górą. Widzicie to?
Houston, come in. I've made it to the radar site.
Jakaś kopuła?
Over.
Chwila.
Roger, Tranquility. We need you to assess the condition of the receiver and run a system reboot.
Czy to jest twarz?
After the reboot completes, stand by, as we will need to ensure that the reboot fixes the system.
Czy to jest twarz?
But be advised, over the last few minutes, almost all lunar installations have experienced significant technical problems.
I tam dalej jest coś pod...
The cause is currently unknown.
Understood, Houston. Something about this situation just isn't right. The receiver looks perfectly fine to me. No damage at all.
Okej.
All diagnostics are green, but the receiver is failing to detect any return signatures. I'll reboot the system now.
Okej.
Over.
Jest jakiś problem z naszą anteną.
Roger, Tranquility. Update us if the situation changes. Over.
Wygląda na to, że antena działa, wszystko z nią w porządku, ale nie odbiera żadnych sygnałów. Musimy ją zrestartować. Martwi mnie o tamto coś. Ja jestem pewien, że to jest twarz z oczami, ale nic nas to nie interesuje, prawda? Mamy Fata Morganę czy coś. Houston powiedziało, że jest wszystko w porządku. Houston wierzę. Powiem, Houston, mamy problem, Houston mi pomoże, prawda? Klikamy hard reset, proszę bardzo. Hard reset i czekamy, aż nam się to wszystko... Aż nam się to wszystko zrestartuje, proszę bardzo. System reset. Mam czekać, prawda? Każecie mi teraz siedzieć i się martwić, czy coś się dzieje dookoła mnie, czy nie. Okej. Okej, true scan. Okej, signature coś tam, coś tam, coś tam, normal, normal, verified.
Radar is operational, Tranquility, well done. I'm seeing the scans on my screen right now.
Wszystko działa.
It looks good.
Okej.
Tranquility. I'm picking up a small object traveling in your direction right now. It's moving fast, very fast. I cannot get a read on the exact speed. Patching into your HUD now. It's 2,250 miles away. Please return to the capsule.
Proszę wróć do kapsuły. O matko. To się bardzo szybko do mnie zbliża. Wróćmy. Wróćmy do kapsuły. Kapsuło. Kapsuło.
Tranquility. Our tranquility.
A.
Tranquility. We need you to stay where you are. Please do not move. You are safe here.
Co?
You are safe. You are safe here. We need you to stay where you are.
Jesteś bezpieczny. Nie zostań tam, gdzie...
Please do not move. You are safe here.
Nie wydaje mi się, że jestem bezpieczny.
Tranquility, the command module has begun its journey back to Earth. Please, hurry! Stay where you are, stay calm, and we will recover you shortly.
500 metrów? Co to za muzyka jest? Jesus. O. To jest przerażające, słuchajcie. <laughs> Co się dzieje? Co się dzieje? To było przerażające. Ja nie mogę, jakie to było przerażające. Ten vibe taki czegoś nieznanego, czegoś... Ja nie mogę. Wyobraźcie sobie, że jesteście takim astronautą i jesteście właśnie, powiedzmy, tam ileś tam set metrów od swojego statku kosmicznego i jakiś obiekt w waszą stronę leci z ogromną prędkością i nie możecie przed nim uciec i nie wiecie, co to jest. I nagle zaczyna grać dziwna muzyka i dziwne... Ja nie mogę. Kurczę, ja tu się ekscytuję, ale ja nie wiem, czy wy załapaliście ten vibe. Nie wiem, czy wy jakby czujecie to samo, co ja w tym momencie, bo co innego jest to zagrać, co innego jest to chyba obejrzeć. To było fajne. Kurczę, to było fajne, ale bardzo krótkie i w sumie nie było gameplayu, bo szliśmy, nacisnęliśmy E i wróciliśmy, ale... Wow.